Dzień dobry, witam na porannym komentarzu. W danych makro mamy dzisiaj kilka istotnych wydarzeń z Polski. Decyzja w sprawie stóp procentowych. O szesnastej będziemy mieli <clears throat> komunikat, a sama decyzja gdzieś w okolicach godziny trzynastej. Z Japonii pojawił się odczyt P K B, zgodny z oczekiwaniami. Z Chin mieliśmy handel zagraniczny. O dziesiątej trzydzieści z Wielkiej Brytanii wyniki produkcji przemysłowej. Dla ropy ważne dane o szesnastej trzydzieści, tygodniowa zmiana zapasów ropy. dwudziesta trzecia z Nowej Zelandii protokół z posiedzenia Banku Centralnego i dwudziesta trzecia decyzja banku w sprawie stóp procentowych. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset mieliśmy cofnięcie. Bardzo ważne wsparcie jest w rejonie dwa tysiące sto pięć. <clears throat> Jeśli rynek miałby spadać, to musi się pojawić sygnał sprzedaży w postaci przebicia tego ważnego wsparcia. Jeśli ten sygnał się nie pojawi, to wtedy możliwy jest ruch w górę, <clears throat> powrót na ostatni szczyt i jego niewielkie, i jego również przekroczenie. Teraz, gdyby się ten sygnał pojawił tutaj, otwiera się droga do spadków tutaj, tu. <clears throat> Kolejny sygnał sprzedaży pojawi się po przebiciu wsparcia na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt. No i przechodzimy do DAX-a. Na DAX-ie prawdopodobnie na dzisiejszej sesji będziemy mieli kolejną, <clears throat> kolejny ruch w górę, gdyż z tego szczytu pojawiła się jego spadkowa trójka. Wydaje się, że powinniśmy wrócić do oporu w rejonie dziesięć trzysta sześćdziesiąt i dopiero tutaj zaczną się jakieś problemy. <clears throat> Na polskim rynku przebiliśmy opór na poziomie tysiąc osiemset. Tutaj z tego dołka mamy spory wzrost. Dzisiejsza sesja może przynieść jakieś cofnięcie. Jeśli się wybronimy powyżej poziomu tysiąc osiemset, możliwe są dalsze wzrosty i osiągnięcie tutaj tych oporów silnych. Jeśli nie, jeśli się nie wybronimy, no to wtedy czeka nas <clears throat> ruch w, ruch w dół. Jeszcze chwilkę, o tak. Ruch w dół, możliwy powrót na ten ostatni dołek, ale to w przypadku, gdy będzie e, przebicie, mm, znaczy gdy będą spadki na rynku w Stanach Zjednoczonych. Mówię o spadkach w rejon dwa tysiące trzydzieści.
Przechodzimy do euro-dolara. Tutaj po piątkowym silnym wzroście mamy dwie sesje konsolidacji. To jest za mało, żeby można było powiedzieć, że korekta została zakończona i rynek może pójść w górę. W związku z tym w dalszym ciągu konsekwentnie oczekuję tutaj na korektę, która mogłaby znieść trzydzieści osiem procent całego tego ruchu z tego dołka do tego szczytu. Mielibyśmy tutaj falę pierwszą, falę drugą, tutaj trzecią, czwartą i tutaj dosyć krótką falę piątą. trzydzieści osiem procent zniesienia znajduje się na poziomie, tutaj zaraz to odczytamy, bo to jest troszeczkę inny poziom niż patrząc na sam ruch z tego dołka do tego lokalnego szczytu. To jest poziom około <clears throat> jeden dwanaście osiemdziesiąt cztery. Natomiast połowa korpusu białej, długiej świecy piątkowej dziennej <clears throat> jest na poziomie jeden dwanaście pięćdziesiąt pięć, czyli mniej więcej w okolicy pięćdziesiąt procent zniesienia całego ruchu. Po korekcie, która może potrwać powiedzmy no co najmniej kilkanaście godzin albo kilka dni, należy spodziewać się kolejnego ruchu w górę. Na dolarze do złotego w krótkim terminie oczekuję na odreagowanie wcześniejszych spadków, potem w dłuższej perspektywie należy spodziewać się kolejnego ruchu w dół i dopiero w długim, wielotygodniowym, w długiej wielotygodniowej perspektywie, gdy na euro dolarze dojdzie do przesilenia, czy też do przesilenia dojdzie na indeksie dolara, można oczekiwać tutaj również zwrotu i potem w długiej perspektywie możliwy powrót na tegoroczny szczyt. Po drodze oczywiście bardzo ważny opór na poziomie około cztery złote. Złoto <clears throat> być może w krótkiej perspektywie czeka nas jeszcze przekroczenie tego lokalnego szczytu. Tutaj żeśmy mieli tylko spadkową trójkę. Wtedy byśmy mieli sytuację taką, że tu byłaby fala pierwsza, tutaj druga, tutaj trzecia, tu czwarta i tu piąta. I po takim ruchu w górę czekałby nas ruch <clears throat> do dołu, korygujący cały ruch z tego poziomu i dopiero potem w dłuższej perspektywie czekałaby nas kolejna fala wzrostów. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz zakłada, że mamy tak pierwszą część korekty, drugą część korekty i jeszcze kolejną część korekty, czyli taka duża korekta płaska, fala A, fala B, fala C i potem dopiero wzrosty. Żeby rozstrzygnąć, który z tych scenariuszy jest bardziej prawdopodobny, musimy przejść na wykres bardziej krótkoterminowy. Zobaczmy. <clears throat> Mamy ruch do góry, korektę, kolejny ruch do góry. Krytyczny jest ten poziom. Również oczywiście i te dwa, no właściwie ten nie jest istotny. Ten jest istotny.
Więc tak, najpierw jeżeli się okaże, że próba przełamania tego poziomu się nie uda i rynek zacznie się cofać, to już jest powód do obaw, co się będzie dalej działo. <clears throat> Rozstrzygające będzie zejście poniżej tego szczytu. Jaki to jest poziom? tysiąc dwieście czterdzieści pięć. Jeśli to zostanie przebite, to wtedy ewidentnie będzie widać, że z tego dołka mamy tylko wzrostową trójkę A B C i w efekcie czeka nas powrót na ten dołek. Jeśli nie, jeśli będzie tylko takie cofnięcie, to potem rynek może ponownie pójść w górę. Ale tak czy inaczej powinniśmy zobaczyć jakieś odreagowanie na złocie po wcześniejszym silnym wzroście. Teraz przechodzimy do ropy. Na wykresie cen ropy sytuacja wygląda w ten sposób, że zaatakowaliśmy wczoraj opór na poziomie pięćdziesiąt przecinek dziesięć. Na wykresie świec czterogodzinnych nie widać tutaj dokładnie szczegółów, więc musimy przejść na wykres jednogodzinny, żeby pokazać, jak wygląda struktura wzrostów z tego tutaj dołka. Mamy pierwszą falę wzrostów, potem mamy tutaj jakieś cofnięcie, czyli to byłaby fala pierwsza, tutaj fala druga. Następnie czeka nas tutaj, mamy tutaj falę wzrostową, potem jest korekta i widać, że tutaj prawdopodobnie mamy pięciofalowy układ, fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. <clears throat> Jeśli popatrzymy na falę niższego rzędu, te drobniejsze, tutaj byłaby jedynka, tutaj byłaby dwójka, tu trójka, to cofnięcie, to może być fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. <clears throat> Krytyczny jest szczyt fali pierwszej. Gdzie on jest? Na poziomie czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć. Jeśli to nie zostanie przekroczone, to możliwe są wzrosty. Jeśli by doszło do przebicia tutaj tego poziomu czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć, wtedy czeka nas poważniejszy ruch w dół. Narysujmy sobie to na czerwono. Mamy wtedy otwartą drogę do spadków do poziomu około czterdzieści dziewięć dwadzieścia. To jest ten szczyt. Jeżeli to zostałoby przebite, no to wtedy otwiera się droga na czterdzieści siedem sześćdziesiąt. Dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści mamy dane o zapasach paliw i jest to duży czynnik ryzyka zarówno i dla strony popytowej, jak i dla strony podażowej, więc o szesnastej trzydzieści trzeba bardzo uważać. To wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na szkolenie dzisiaj w środę o osiemnastej. Bardzo ciekawa i dosyć prosta technika Price Action, która zdobywa coraz więcej uznania wśród indywidualnych inwestorów. Zapraszam na stronę news kropka globtrex kropka com i do usłyszenia o osiemnastej.